Ujęcie zaczynamy od tyłu, bo kolega mi mówił, że to mój najlepszy profil. G S jedenaście pięćdziesiąt, zwany też jako GejoS. Cholera, mi się znowu odkręcają śruby. Zdarza się, że odkręcają się śruby. Cholera, mi się znowu odkręcają śruby. Specjalnie sobie zaznaczyłem takim białym markerem, żeby wiedzieć, kiedy zaczną się odkręcać. I proszę uprzejmie, Holender jasny już się odkręcają, czyli co? Do jasnej cholery już miałem taki przypadek na, na trasie, że zaczęło mnie rzucać, pływać zaczął motocykl, się okazało, że koło mi się odkręciło. Dobra. <laughs> Kurwa. Każda jedna. Kurwa. No to właściwie zaczęło się, właściwie już prawie kończyło się odkręcać i kurde, mam nadzieję, że mam przy sobie narzędzia. No jak nie, to trochę w dupie jestem. O, B M W. Bardzo fajne maszyny. Niczym Audi. Przewaga dzięki technice. No jakby nie było, to to jest jakiś tam powód, żeby zajrzeć, kurde, pod siodło, nie? Do jasnej cholery, jakbym nie robił tego wideo, to w ogóle bym tam nie zajrzał i w ogóle bym nie wiedział. Jak, co jest? No któryś musi pasować. Widać, jak dawno tam nie zaglądałem. Aha, to też taka fajna rzecz, bo bez tego siodła można jeździć. Yy, tu jest taka specjalna klapka plastikowa, a do niej jest jeszcze jeden mały dodatek i ten dodatek zaraz pokażemy. Kurde, bo się zawsze zastanawiałem, do czego służy to małe i okazuje się, że to służy do wyciągania świec. Takie małe coś tu powinno być. O, jest. Jest sobie takie małe coś. Chodź, chodź. Takie małe coś i to małe coś wkładamy od zewnątrz do wewnątrz w taki sposób, żeby tym bolcem tutaj, tym bolcem zahaczyło tam, gdzie ma zahaczyć. A to jest debiloodporne, czyli nie, nie dasz rady włożyć tego źle. To dobrze, czyli mam jeszcze trzy próby. Cztery. Dalej nie pasuje. Co ja robię źle? Mm. Na bank jest od tej strony, no przecież nie miałoby to... Dobra, przepraszam. Jak mówiłem, no to debiloodporne, więc nie zrobisz tego źle. Wsadza się od... Kuźwa też nie. O matko. Może od tej strony też nie, to jest blokada. Czyli... O, jest. Cyk. Gotowe. I teraz zakładamy. I się zablokowało. I teraz można jeździć bez siodła, czyli możesz tu sobie jakiś bagaż przerzucić. Jeżeli masz na przykład jakiś namiot czy coś, to bardzo fajna rzecz, bo nie gnieciesz sobie siodła. Jeżeli masz kufry, no to wszystko to się równa w jednej linii. Bardzo fajnie.
Wyciągamy. Odwrotnie jak włożyliśmy. I cyk z powrotem do siebie. I teraz tu nie chcę wejść. Aha, bo tu też jest odpowiednią stroną wkładane? Tak. O. Dobra, jest, mamy to. Bo się trochę tłukę tymi kluczami. Przyrząd do łatania opon kiedyś zademonstruję. Pewnie wtedy, jak będę miał przymus to zrobić. Klucz do kół. Cóż za przypadek, że go mam. Tak naprawdę to on jest w serwisówce. W serwisówce jest wszystko, czego potrzebujemy, łącznie z takim kluczem. To raczej nie występuje normalnie, ale to już tak. Do przestawiania zawieszenia, do świec, gadżety i tym podobne. Kuźwa, upaćkam sobie kolano. Dobra, to tak jakbym się wywrócił, no trudno. Ja pierdy, kur, całkiem poluzowane. Nie denerwuj się, Andrzej, nie denerwuj się. Teraz muszę zablokować koło. I fajnie by było, gdyby mi ktoś hamulec przytrzymał. Wrzucamy bieg. Ja mam nadzieję, że to się ładnie nagra. No i co? I na krzyż. Kuźwa mać. I do domu. Kluczem dynamometrycznym, dlatego że te śruby się dokręca na dwa razy. Raz na krzyż, chyba na siedemdziesiąt, a potem drugi raz chyba na dziewięćdziesiąt czy na sto dziesięć, nie pamiętam. Szczerze mówiąc, nie będę teraz tego szukał. No pięknie, kuźwa. Jest też oczywiście taka opcja, że trzeba kupić nowe śruby, bo te są już za stare. Trochę się zasapie. Dobra, jak na moje zaciągnięte. Ech, ale do checklisty trzeba dodać śruby tylnego koła. Z kolejnych wad, jak jesteśmy już przy takich wadach, to akumulator, on się strasznie lubi szybko rozładowywać. Ogólnie jak zostawisz motocykl na, powiedzmy sobie, ze trzy dni, może mieć poważny problem ze spaleniem. Jednak jeżeli na przykład akumulator nie jest doładowany, to pojawia się kolejny problem, bo jeżeli masz A B S, to ten A B S potrafi wpaść w błąd i on się nie włączy właściwie, prawidłowo się nie włączy i będziesz musiał naładować akumulator, czyli przejechać się kawałek lub postać z motocyklem, aż się akumulator naładuje, po czym masz szansę wyłączyć i włączyć motocykl jeszcze raz i wtedy ten A B S powinien ci zaskoczyć. Tak, ten motocykl, jak każdy zresztą inny, ma swoje wady, ma swoje zalety.
Tym motocyklem się, jak już mówiłem, jeździ bardzo wygodnie w każdym terenie. Oczywiście jak jest teren jakiś taki zróżnicowany, to lepiej jednak trochę na tym motocyklu stać. Bardzo fajnie się ten motocykl wtedy prowadzi, nawet lepiej niż na siedząco. Jest motocyklem bardzo dobrze wyważonym. E, pomimo tego, że waży chyba około trzysta kilo, to w zasadzie tak tego nie czuć. Nawet jak go się podnosi, to, to tak tego nie czuć. I szczerze mówiąc, to pokazałbym to dzisiaj, tylko że jak się wywrócę, to pokażę. Natomiast nie chce mi się tych toreb, które mam na bokach, demontować. Więc tego nie pokażę, nie? Ech. Tak, bo to sobie sfilmuj torby. Tak, tych toreb nie chce mi się demontować. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że tam jest poplątane z pomieszanym. To nie jest oryginalne mocowanie, to jest mój własny pomysł. Na zasadzie zapnij i zapomnij, ciesz się, że ci się udało. A teraz trzeba to wszystko poskładać. Ach, jak ja się cieszę, że ja się dzisiaj zdecydowałem wyjść i nakręcić ten film. Bo ja ten motocykl bardzo często biorę, po prostu wsiadam na niego, odpalam go i po prostu jadę i załatwiam różne sprawy, czy to w mieście, czy poza miastem. Na różnego rodzaju imprezy jeżdżę, zobaczyć, co tam się u ludzi dzieje. Zakładaj czapkę, bo niedługo święta i dostaniesz grypeks w paczce. Pakowanie tego schowka, który jest niby posegregowany, jest naprawdę upierdliwe. Szczególnie jak się doda coś od siebie, tak jak ja na przykład dodałem sobie szmatkę, żeby sobie móc wytrzeć łapkę. Zakładanie siodła. To nie jest wcale takie łatwe, bo ten zamek tutaj lubi się zluzować. Tam on jest na jednej śrubie. Ta, wiadomo, że jak się go rusza ten zamek, to ta śruba powoduje to, że to, to naprężenie na tej śrubie powoduje, że ta śruba zaczyna się odkręcać. Więc ten zamek po pewnym czasie lata. Zdarza się, że tam się element drugi, taki plastikowy, który powinien to blokować, on się łamie. Zdarza się, że próbujesz zapiąć kanapę i niestety e, robisz błąd, bo wsadzasz ją tutaj tymi kłami, wszystko fajnie, sądzisz, że siedzi, nabijasz to i myślisz, że jest zamknięte, bo lekko ręką ruszyłeś, a nie jest. Dlatego lepiej zrobić w ten sposób, że przekręcasz najpierw kluczyk, dociskasz kanapę do końca, puszczasz kluczyk i energicznym ruchem szarpiesz za kanapę. Wracaj! Szarpiesz zdrowo i energicznie. Pozdrawiam kolegę, któremu kanapa na, te, na tecie zniknęła. Właśnie, tet. Czy ten motocykl nadaje się do teta? Kurde, jak najbardziej. Pewnie, że tak. Nadaje się i to jeszcze jak. Ale do poligonu, do offroadu, jakiegoś takiego typowego szalenia po, po, po takich dużych piachach, wydmach już naprawdę średnio. Do teta, kurde, jak najbardziej. I żeby nie było, bo ja wszystkie te śruby <laughs> tak porobiłem, żeby wiedzieć, czy, czy coś mi się nie odkręca. Każda jedna, którą dotknąłem, jest pomazana.
Więc jak to jest z tym ssaniem tego motocykla, bo to nie jest typowe ssanie, to jest dźwignia, która tak naprawdę e, to jest dźwignia, która służy do podniesienia obrotów. Jeżeli tak się stanie, że twój motocykl nie chce odpalić, bo coś przy nim grzebało, niby nic nie zmieniłeś, ale nie chce odpalić, to prawdopodobnie ta linka tutaj, która idzie do pomiędzy przepustnicami, czyli linka gazu, wyskoczyła ze swojego miejsca i trzeba ją poprawić. Natomiast wracając tutaj, <clears throat> to jest, nazywamy to potocznie ssaniem. Jak jest zimny, wiadomo, tak jak zwykłe ssanie, czyli podnosimy mu obroty. Przy czym, ile trzeba czekać na te kreski? Ogólnie teoretycznie dwie powinny wystarczyć, ale wszystko zależy od tego, jak jest faktycznie na dworze, jak jest zimno, jaka jest ilość powietrza do paliwa. Dobra, odpalamy. O, jest trochę zimny, zmarzło mu się, czyli trochę tu postałem. A jeżeli na przykład zdarzy ci się, że tak ci dymi po odpaleniu za każdym razem, to prawdopodobnie dlatego, że trzymasz go na nóżce bocznej przez noc. I te boksery tak niestety wtedy mają. Tu aktualnie mamy dlatego tak, że mu podniosłem obroty, więc siłą rzeczy trochę więcej paliwa dostaje. Ale tak normalnie jak ci dymi, to po prostu zostawiaj go na centralce na noc, czy na dłuższy postój i wszystko będzie cacy. Miały być jeszcze takie ujęcia w stylu z różnych y, miejsc motocykla w czasie drogi, w czasie jazdy, ale nie będzie, dlatego że zapomniałem e, uchwytów e, mocujących, więc e, będą, ale w e, jakimś innym odcinku. Więc obserwuj, to zobaczysz, jak to jeździ po drodze z perspektywy osoby trzeciej. Albo właściwie zamontuję kamerę gdzieś przy kole, czy coś takie, żeby było fancy. A tak, zapomniałem, że z kuframi jadę. No to może być dziwnie. Zabrałem je tylko po to, żeby je sfilmować, więc... O, uślizg. W końcu to błoto. Za nami nie jedzie. Można świrować. <laughs> Przednim hamulcem to się tak nie robi, synu. Mam mokro na dupie.